Głowy nie dam, trzeba sprawdzić. <laughs> Mam obrączkę. Widzisz ją? No. No hej, maleńka. Zaręczynowy jakiś. <laughs> Ja dziękuję. Czekajcie, jest punca? Jest punca. Bo zrobił wstęp nawet. Witajcie, moi drodzy. Zbieramy zielsko z dna. Takie nowe hobby. Nowy dobry uczynek, nie? Śmieci wyzbieraliśmy wszystkie, <laughs> to teraz zielsko zbieramy. Słuchajcie, witajcie w nowym odcinku. Zaczynamy od grabi, ale niestety to słabo wygląda, powiem wam szczerze. Zaraz wrócimy do wykrywaczy metali, coś czuję. Bo tu jest za dużo zielska. Jakby było mniej zielska, to można by było się pobawić. Niestety teraz, jak jest tyle zielonego, to trzeba... O, a tam kolejny tuptacz sobie na piasku szuka fantów, a my w wodzie. No i to grabi to są super sprawą, ale musi być sam piaseczek na dnie, nie może być zielska, bo inaczej się utykają na samym wierzchu i nie wgryzają w glebę. Dobra, moi drodzy, ja łapię za Deusika dwójkę i lecimy do wody szukać. No kurczę, na okonkę jak znalazł. To mi się podoba akurat. Do fantów.
No, grubo.
Jednym pociągnięciem zarobiłem, kurde, kilogram ołowiu.
No, jednym aż tyle?
Tak, kurde, raz pociągnąłem. Uwaga na cewkę. Patrz. Jednym kopnięciem.
To jest kurwa niemożliwe.
<laughs> Jednym kopnięciem, naprawdę, nie? Ja sobie...
Król ołowiu, kurwa ty.
Ale tu jeszcze tego jest mnóstwo.
Co ty?
Długo, długo nic i nagle srebrny kolczyk. Tak więc fajno. Co tam wypadło? Masz to czy nie? Masz czy ci po... Uuu. Cisza. Czarna jest czy nie?
Ładna.
Czarna, nie?
Znów kurwa XP, nie?
<laughs>
Ja pierdolę.
Będę musiał cię wypikać.
Druga prawie ładna, nie?
<laughs> Ale pocieszam cię, że jesteś twardy w swoich postanowieniach.
Taka elegancka.
Ta sama firma.
No. Jestem królem XP.
Jakiś miedziany kolczyk z diamentem i 20 groszy. No. Pokażcie się tutaj. Do torby. Ciach. Moi drodzy, lecimy na kolejne kąpielisko zaraz.
Moi drodzy, ostatnia szansa. Dzisiaj tak jeździmy bardziej bez celu w sumie. Wróciliśmy na pierwsze kąpielisko, na którym zaczęliśmy 3 dni temu zabawę. Ale teraz będę chodził z grabiami. Tu jest fajny piaseczek, miękki, liczę na jakiś łańcuszek. Tak na pocieszenie, no a jak będzie, to wiecie, trzeba zobaczyć po prostu. Tak z pół godzinki, godzinkę maksymalnie pochodzimy tutaj, idziemy zrobić podsumowanie. Moi drodzy, już kilka razy pociągnąłem grabiami i nic. Niestety nic. Teraz to coś zahaczyłem chyba. A jak? Niestety, jak coś zahaczą grabie, to później nie ciągną dalej. Nie wgryzają się w dno, wiecie? To jest taki minus. Nie powiem, znalazłem już łańcuszki grabiami i złoty i srebrne. Jeden złoty mi się trafiło, ale nie tymi. Tylko Ryśka. Rok temu. I to jeszcze taki łańcuszek, którego wykrywaczem ciężko by było znaleźć. Naprawdę bardzo ciężko. Bo miał około grama. Tylko gram. No jak to mówią, do odważnych świat należy. To nie tupta, ten nie znajdzie. Ja idę zaraz po Deusa jeszcze. Mam tak, nie wiem, z grabiami śmigam z 15 minut, już jestem zmęczony. I na razie nic. Zaraz jeszcze na chwilę tylko wskoczę Deusem do wody i zobaczymy. Może będzie lepiej. Szybka wymiana na Deusa. I ostatnia szansa. No kurde, trzymajcie kciuki, nie? Bardzo, ale to bardzo stare 50 groszy wpadło. No, dosyć głęboko było. Moi drodzy, 4 godziny drogi przed nami. Każdy w inną stronę, więc czas lecieć. Spotkania dobiegł kres. Niestety, jak to mówią, co dobre, to się szybko kończy, no. Lecimy zrobić podsumowanie. Zostańcie jeszcze chwilę, będzie podsumowanie z 3 dni. No i zobaczymy, co się udało łącznie nazbierać. Przede wszystkim panowie smacznego. <laughs> Słuchajcie, moi drodzy, 3 dni poszukiwań i rozłożyliśmy się. Po kolei zaraz wam powiem, kto co znalazł, żeby tak, no mało miejsca było, no sorry. Jeżeli chodzi o Fantyryśka, no to Masałowie wykopał w tym samym miejscu co ja. Troszkę się nie przyłożył do rozłożenia, ale ma rybaka za to. Ma rybaka i dwa słonie. Jeden słoń jest tutaj, a drugi chyba był na jakiejś obrączce czy na czymś, nie?
Tak.
No i tutaj obrączka. Nie wiemy, czy to jest stalówka pełna, czy tutaj ma kawałek złota. No to trzeba sprawdzić dokładniej. Wygląda to całkiem ładnie. Jeżeli chodzi o naszego króla XP, nie? No to walnął taką tutaj obrączkę potężną Damian. No i co? Dwie brązoletki, które wyglądają jak wyglądają. No, a i też słonia walnął. No ja nie wiem, co tutaj w tym rejonie Polski z tymi słoniami jest. Z bilonu, ty tam tych piątek miałeś parę, nie? Z pewno z 15-20 zł z bilonu wytrzaskałeś. No i przejdźmy do moich fantów. Ja niestety Żadnego grubego golda nie trafiłem. Trafiłem koło 20 paru złotych, może 24 w bilonie do Biedronki. Troszkę sreberek, jednego woblerka, z którego bardzo się cieszę, bo to na okonka będzie sam raz. No i na pewno jedno złotko, to jest to serduszko, które tutaj widzicie z takim motylkiem. Bardzo możliwe, że ten kolczyk tutaj też jest złotem, ale to muszę sprawdzić kwasem, bo nie widzę na nim puncy żadnej. Dodatkowo oczywiście standardowo masa drobniaków, masa pereli, bardzo dużo nowotko wyszło, 20 złotówek, to aż dziwne. No i ołów, kurde, ołów to widzieliście, jeżeli oglądaliście, że z jednego dołka praktycznie wyskoczyło tego tyle. Jeżeli chodzi o koszty, no to płaciliśmy 100 zł za nocleg na głowę. Tak, aż tyle. No, aż się zdziwił, nie? <laughs> No i dodatkowo jeszcze płaciliśmy za paliwo. No, ja wam napiszę na końcu, jak dojadę do chaty, ile mnie wyszło za paliwko. Czy się opłacało? Jasne, że się opłacało, bo się spotkaliśmy po roku, nie? Po pół roku. No. Dobra, moi drodzy, my lecimy i do zobaczenia na kolejnym wypadzie. Cześć!